29 grudnia 1975 roku nastąpił drugi przełomowy moment w życiu Anthony Hopkinsa, dlatego że on obudził się rano w swoim domu i odkrył, że ktoś mu ukradł samochód. <laughs> I zadzwonił do swojego agenta i mówi: nie wiem, co się stało, ale ktoś się włamał do mojego domu, wyglądam przez okno, nie ma mojego samochodu. A agent odpowiedział: nikt nie ukradł twojego samochodu. Znaleźliśmy ten samochód na drodze, zabraliśmy ciebie i odstawiliśmy samochód w bezpieczne miejsce. I okazało się wtedy, że Anthony Hopkins kompletnie pijany wsiadł do samochodu i wcześniej, w poprzedniej nocy i przez całą noc jechał z Arizony do Beverly Hills, to jest prawie 1000 kilometrów, i dopiero następnego dnia, kiedy się obudził w tym swoim domu i szukał swojego samochodu, którego nie mógł znaleźć, i po rozmowie ze swoim agentem dopiero uświadomił sobie, co zrobił i jak bardzo to było niebezpieczne, dlatego że mógł zabić nie tylko siebie, ale i innych ludzi. I wtedy właśnie w takim nagłym przebłysku jasności uzmysłowił sobie, że jest uzależniony od alkoholu. I powiedział do swojego agenta: potrzebuję pomocy. I kiedy przyszedł na pierwsze spotkanie grupy AA, była dokładnie 11 rano i wtedy nagle, pisze w tej swojej książce, że usłyszał głos, który mówił do niego z wnętrza jego własnej duszy albo jego własnego umysłu i ten jego wewnętrzny głos powiedział: to jest koniec. Teraz możesz zacząć naprawdę żyć. I wszystko zdarzyło się dokładnie tak, jak miało się zdarzyć. I Anthony Hopkins pisze w książce, ale opowiadał też w wywiadach, że w tym samym momencie stracił ochotę na alkohol i rozpoczął długą terapię w programie 12 kroków w AA, dlatego że żeby naprawdę wyzdrowieć z uzależnienia i żeby naprawdę odzyskać swoje życie, to nie wystarczy przestać pić, tylko trzeba też zmienić to, co doprowadziło do picia, czyli swoje przekonania, różne nawyki myślowe, nastawienie do świata. I on to właśnie zrobił. Anthony Hopkins jest trzeźwy od 50 lat i mówi, że to całkowicie zmieniło go jako człowieka na lepsze, bo odzyskał zdrowie, ale też zaczął nawiązywać lepsze relacje z ludźmi i w ogóle zaczął spełniać się zawodowo i czuć się jak zupełnie nowy człowiek. I to był jego drugi nowy początek.